Porozmawiajmy szczerze, dobrze? Co to za facet? Ma na imię Mario. Mario? Mario. Czym się zajmuje? Jest listonoszem. O czym rozmawialiście na plaży? O polityce? I poezji. Też coś. Powiedział, że Neruda zostanie prezydentem. Jeśli mylisz politykę z poezją, wkrótce zostaniesz samotną matką. Mamo, co jeszcze mówił? Metafory. O co chodzi? Jakie? Powiedział, że. Mój uśmiech rozkłada się niczym motyl. Co jeszcze? Wtedy się zaśmiałam. A potem powiedział, że mój śmiech jest niczym róża, której się nie zrywa, niczym wybuch oceanu. Dość tego. Mężczyźni, którzy najpierw dotykają słowami, później sięgają po więcej rękoma. Co jest złego w słowach? Nie ma gorszego narkotyku od miłych słówek, bo dzięki nim kelnerka czuje się jak Syrena. I potem, gdy wraca do rzeczywistości, dociera do niej, że słowa nic nie znaczą. Nie wszyscy faceci są źli jak tata. Nie wspominaj o nim. Wolałabym, żeby pijak klepnął cię w tyłek niż żeby tamten porównywał twój uśmiech do lotu motyla, że rozkłada się jak motyl. Nieważne. Dlaczego? Bo słowa nic nie znaczą. Są niczym flary gasnące na niebie. Słowa Mario nie gasną. Znam je na pamięć. Zauważyłam.